Jestem przy Kieleckiej, przy Filharmonii Świętokrzyskiej w Kielcach. Przede mną Plac Wolności, który sobie objedziemy. Jak widać, nakaz jazdy w prawo. Wokół Placu Wolności drogi jednokierunkowe. Na wprost zaczyna nam się strefa zamieszkania. Ja skręcam w lewo, abyśmy sobie owy Plac Wolności mogli objechać dookoła. Muzeum Zabawek i Zabawy po prawej stronie. Więc jak ktoś do Kielc przyjedzie z dziećmi, to pewnie fajna atrakcja. Musimy ustąpić pierwszeństwa, nakaz jazdy w lewo znowu. Tym razem jadą tutaj pojazdy drogą również jednokierunkową i na również drogę jednokierunkową ja wjeżdżam. Po czym ponownie będę skręcał w lewo, aby wrócić w rejon Kieleckiej Filharmonii. Czyli przy lewej stronie skręcam w lewo i zwróćcie uwagę, że na końcu tej drogi dokładnie taka sama sytuacja jak po jej drugiej stronie. Czyli znak ustąp pierwszeństwa, nakaz jazdy w lewo, droga jednokierunkowa dochodząca do Placu Wolności. Ustępuje pojazdom z prawej strony. Różnica taka, że teraz w prawo pod Filharmonię mogę skręcić, po drugiej stronie w prawo skręcić nie mogłem.